Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was w już kolejnym drogowskim odcineczku z serii Zagrajmy w Warlords Battlecry 3. Zagrajmy w Warlords Battlecry 3, oczywiście drogi po przerwie, po przerwie, po przerwie i jeszcze raz po przerwie, dlatego witam was bardzo serdecznie, życzę oczywiście miłej zabawy, zapraszam was do oglądania i oczywiście odsyłam was do opisu tego odcineczka, gdzie znajdziecie bardzo dużo ciekawych i wartościowych linków, które warto jak najbardziej sprawdzić. A teraz oczywiście pomijając kwestię mojej poprzedniej niekompetencji w związku z tym, że nie było odcineczków i w związku z tym, że poprzednie odcineczki były takie troszeczkę nie były złe, ale takie dość przygaszone, to dzisiaj będzie z powerem i z radością! No więc dlatego, drogie robaczki, wchodzimy sobie do kampanii i lecimy sobie po prostu dalej. To, co miałem powiedzieć, to chyba powiedziałem. <laughs> Dobra. I tutaj żeśmy sobie do robaczki ostatnio skończyli na... Ja muszę w ogóle tu ogarnąć, o co tutaj chodzi, co tutaj się odwala. Dobra, to co w ekwipunku to było... I tutaj już nic nie mogę. Mogę sobie tutaj najemników do gierowaczki zakupić, mogę sobie tutaj posprzedawać, ale nie ma... Po co mi ta laska? Po co mi ta laska? Co ja mogę nią zrobić? Mogę co najwyżej, nie wiem, bić jakiegoś koguta po głowie, ale to chyba co najwyżej do gierowaczki. I teraz tak, mamy trzy drogi do gierbaczki. Jedną w prawo do Lysej, drugą prosto, czyli bardziej na północ do Gwardii oraz możemy się cofnąć jeszcze do Aldiraku, a potem na lewo. I wiecie, co mi się wydaje, że ja sobie po prostu skoczę w tym momencie na lewo. Bo myślę, że będzie tutaj to najlepsza po prostu możliwa opcja w tym momencie. Więc dobra, no to sobie płyniemy. Mam nadzieję, że mnie tutaj nic złego nie spotka. Aha, to było z tymi bohaterami, tak? A, to jest z tym murem, dobra, to ja nie będę tego powtarzał, bez sensu. No to lecimy sobie do gierowaczki do Northern Dirac. Co my tutaj mamy w opisie? The Northern Dirac... The Northern Reach of the Dirakin Empire are a lawless place. In contrast to the rich cities of the south, here nomadic human tribes compete for land against the monster of the desert. Dobra, do grobaczki. Race Swarm, czyli dobra, mamy tutaj do gierowaczki rój. I to są teoretycznie nasi przyjaciele, a i tak będziemy pewnie z nimi walczyć. No dobra, lecimy sobie do grobaczki do tego Diraku. Ja mogę sobie... Tak, mogę sobie iść... O, super. A to tutaj klawiaturą? Dobra, spoko. I co my tutaj do grobaczki będziemy mieć? Mamy tak, listę for rumors. The chef of the nomads knows something, but he will not tell you unless you help him first. Szef nomadów coś wie, ale nie powie nam, dopóki Nie okażemy pierwsi pomocy. No więc drogie robaczki, lecimy sobie tutaj. Co my tutaj mamy? Desert Winds oraz Help Nomads. No to dobra, to na sam początek zróbmy sobie tą pomoc dla tych nomadów i zobaczymy, co oni nam ciekawego powiedzą na temat dalszego rozwoju wydarzeń związanych z Gorgonem oczywiście. I sprawdzimy, co tutaj mamy. Help the Nomads, 250 doświadczenia, bonus, insane. The chief of the Nomads has information for you, but will not talk unless you help him fend off an attack by the swarm. Dobra. Czyli będziemy się do grobaczki tutaj bić z rojem. No dobra, bez zbędnego gadania do grobaczki wchodzimy do tej misji i zobaczymy, co ciekawego tutaj nam naszykowali twórcy z tym rojem. Undead, 250 doświadczenia, nawet spoko, myślę, że jak najbardziej na to, co aktualnie się dzieje, no to 16 punktów, ile nas tutaj jest, ile mamy? 369 koron, a dobra, weźmy sobie, myślę, że się akurat przyda. Weźmy sobie tych, którzy są najważniejsi, weźmy sobie wampiry. Zombie, myślę, że ze dwa sobie weźmiemy, jak najbardziej do budowy. No i mamy jeszcze 6 dodatkowych punktów na kolejne drogie robaczki jednostki. Tutaj mamy tak. Myślę, że nie będę brał nikogo. Czy Duma, czy tutaj wziąć tego grabieżcę? Wiecie co, no bo mamy trzy jednostki do przejmowania, trzech generałów wampiry. Plus jeszcze ewentualnie czy dwa tutaj starczą, no bo teoretycznie River może być, ale mi się wydaje, że ja bym sobie wziął Duma i nawet bym sobie wywalił jednego wampira, tego najsłabszego może, i sobie wziął drugiego Duma za to. Dobra, wezmę sobie dwa Dumy i dwa wampiry i myślę, że to będzie dobra opcja na ten moment. Dobra, lecimy z tym koksem do grawaczki. Zobaczymy, co tutaj ciekawego mam przyszykowane. Mam trzech przeciwników i widzę, że... Nie, przeciwników? Czy to są... Przepraszam, no dobra, pominąłem opcję, trudno. Czytania, jak coś to sobie zatrzymacie i przeczytacie, ja sam nie wiem, o co chodzi. Saloman. We will fight first and we will talk later. Chciałem po prostu sprawdzić, czy ci barbarzyńcy na górze są przyjaciółmi, ale chyba raczej tak, no skoro my ich widzimy, to na pewno muszą być. Renegade, we will talk now, or I walk away. You are most impatient. Will you wish to hear the tale now? Did I not just say that? Not long ago, we observed a large creature traveling north. He detoured west into the realm of famine for a time, but came back out and continued north. Is that all you have for me? I've already tracked this creature north. Kurde mole, to jest takie malutkie, nawet tutaj na moim monitorze, więc jak coś, to przepraszam, jeżeli nie będziecie w stanie tego przeczytać. Zwracam honor, jestem, kurczę. A!
That is not all. He was fighting to behold his countenance and bearing very much like the Lord of Famine himself, were they mean men, Boże, I would think them brothers of some such. Very well, now let us fight. Dobra. Przejmuj to. Teraz tak. Co? Nie stać mnie? Dobra. Wy sobie tu stańcie. No, ty idź tu od razu. Dobra. Dusarak. Dobra, to jest już nasze. On niech idzie tu. Dobra, idziemy z nimi w trójkę. W zombie w razie co są, to będziemy mogli budować. Ile potrzebujemy? 54. Jezus Maria, uciekaj, uciekaj! Uciekaj. This world is lost. Dobra, tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Wampir mi płonie, dobra, wampir mi płonie, kurde, trzeba go ratować. Na sam początek. Dobra, buduj to. Dobra, i se poradzą, rozwalą sobie, no bez problemu większego.
Your base is under siege.
Tutaj musimy sobie pójść, dobra. Tutaj z tym wampirem sobie pójdziemy tu, żeby tak jakoś ogarnąć.
Your buildings are under attack.
Spróbujmy tutaj coś przejąć, ty idź dalej. Dobra, oni sobie tutaj poradzą. Tutaj. Dwójeczka. Dobra, idziemy teraz tak. Musimy ich pilnować. Tylko jedno, tylko jedno. Nie, to są przyjaciele, dobra, to wiecie co, ja im to podjumam w końcu, skoro są przyjaciele, no to mogę! No to mogę, to będzie tylko i wyłącznie lepiej dla mnie. A mam darmowe kopalnie, że się tak wyrażę. Dobra, przejmuj to, bohaterku, my idziemy dalej. O, kolejna kopalnia. Jak to tu wygląda? No 160. Dobra, trzeba cmentarz budować. Trzeba cmentarz budować. Tylko zanim on to zbuduje. Dobra, przejmujesz, przejmujesz. Dobra, niech one sobie od razu lecą. Ty tak samo. Pek. Nie, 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 nie. Gacki, proszę mi tutaj już sobie skautować. I patrzeć, co tutaj mam ciekawego do zrobienia. Dobra, do tej pory te zombiaki głupie nie zbudowały tej... Nie zbudowały tej kwatery. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, spadajmy stąd, spadajmy stąd, spadajmy stąd. W razie co...
New buildings are available.
Tutaj potrzebujemy cmentarzu od razu. Cmentarze. Wiecie co? Może w taki Kurde mać.
Your hero is under attack.
Uciekaj, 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 uciekaj. To jest głupie. Dobra. Dobra, zróbmy sobie tutaj. Gdzie jest wampir? Co oni są tacy... Co oni tutaj sobie tak rady nie dają? Łocie pieruna. Teraz tak, ty jesteś tu. Dobra, rozwalcie po prostu ich.
Coś ty zrobił, czemuś ty do tej wieży nie wszedł, proszę cię.
Your troops are under attack.
O Chryste panie, dobra. Trzeba tutaj troszeczkę zrobić inaczej to. Dobra, Magic Defender i trzeba robić zombiaki, boże, zombiaki, szkieleciory. Teraz tak, potrzebuję drugiej, od razu dwóch cmentarzy.
Your buildings are under attack.
Gdzie mi tutaj znowu coś... Dobra.
Yes, of course. It would be
Dobra, bohater, kurde mać, prawie go straciłem.
New armies are available.
It would be a pleasure.
Dobra. No tutaj jakoś musimy to ogarnąć, tylko musi po prostu przeczekać to sam początek i ja widzę, tu mamy dwa roje, tak? Dwa roje. Tutaj widzę bohater naszego sojusznika. To niech się zrobi. Dobra, róbmy sobie od razu podwójne szkielety. Super, tutaj dobra, tu dwójeczka. Co ja tu mogę jeszcze zbudować? Zróbmy oczywiście to, bo bez tego to się nic nie obejdzie tutaj. Dobra.
I am the chosen, as you wish.
Musimy to zrobić tak, żeby to w miarę pilnować. Ja będę musiał... Dobra, bohater niech będzie w wieży. Bo będzie problem po prostu, jeżeli...
Yes.
Dobra, tutaj, dobra, róbmy sobie od razu jedyneczkę, 5 do obrażeń, czy to był... Tak, do obrażeń. Tu musimy pilnować. Oh shit.
Of course. Only for you, great one.
To jest właśnie głupie. Dobra, muszę iść tym wampirem i dobra, oni tutaj tego nie przejęli. Spróbuję jakoś przejść tu, dobra. Ty sobie dasz radę, wampirku Duskar. A wy tutaj gdzie żeście doszli? Dobra, oni muszą być tu, bo inaczej będzie ciężko i to bardzo. Dobra, to się zbuduje, będziemy mogli robić chyba wity od razu.
An allied hero has fallen.
I bring knowledge.
Co, kto zginął?
Research complete.
Kto zginął? Gdzie, jak? Czekajcie, ła. Ktoś zginął. Albo bohater przeciwnika, albo bohater... No tutaj widzę, oni to przejęli, na spokojnie sobie dali radę, dobra. <gasps> Tego to ja się nie spodziewałem. Gdzie oni mają wieżę? Jezus Maria, to ja zostałem sam na roje. Oj, oj, będzie ciężko. Jak ja nie ruszę do przodu, to będzie ciężko. No dobra. Ciekawie się zapowiada. Ty gdzie tu idziesz? Może idź tutaj. Idź to po prostu przejmij w tym momencie.
Your troops are under attack.
Bohaterem na razie nie chcę wychodzić, bo będzie problem. I to bardzo duży. Dobra, potrzebuję więcej szkieletów. Trzeba tutaj to budować. Budować ile się da. Tutaj tak, żeby było przejście, no nie da się. Kurde mać. Dobra, buduj.
New buildings are available.
Buduj. Buduj. Wszyscy musicie tutaj mieć Magic Defender, najlepiej. Magic Defender. Dobra.
Your buildings are under attack.
Trzy szkieleciory proszę robić. Dobra, Magic Defender i tutaj proszę robić.
Your troops are under attack.
Zombiaki. Tutaj potrzebuję zombiaki. Gdzieś... Dobra. No tutaj niech będą. Tutaj niech będą. Co oni mi tutaj kradną?
It would be
Spróbujmy tą mrówkę zabić, no bo oni mi co podwalają? A, oni to atakują, dobra, to i tak mają tutaj większy problem.
New buildings are available.
Dobra, zabito.
Of course.
Your troops are under attack.
No dobra, to ja tak naprawdę mogę iść z tym rempentem. Niech sobie tam chodzą i zabijają pierwsze lepsze jednostki do grabaczki.
Of course.
Dobra, przejmujmy sobie to, przejmujmy sobie... Co tu się odwaliło? What the fuck? Co to był?
Your buildings are under attack.
Ale... To był bohater? Nie, to chyba... Ja już chyba wiem, oni zabili tą Tak, tutaj było to, ta mega harpia mnie zaatakowała, masakra.
Your troops are under attack.
Dobrze, że bohater...
You ask.
Dobrze, że... Dobra. Dobrze, że bohater żyje. Dobra, tu sobie zróbmy to, zróbmy sobie to, dobra. Proszę mi tutaj robić Magic Defender.
Your buildings are under attack.
Proszę mi tutaj złoto, złoto, podstawa złoto. Dobra, bohaterku nasz, renegatku, wyłaź. Wyłaź i bierz to jest co tutaj. Mam mu 50 slow attack speed minus 30. No, nieźle. No dobra, na razie sobie to zostawię. Obrażenia, powiem wam, drogie robaczki, są bardzo korzystne, bo 50 w porównaniu z tymi aktualnymi 15, no to jest jednak 35 obrażeń więcej.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
To nasz bohater zadawałby jej około 70.
I am. It would be a pleasure.
Dobra.
As you wish.
Nie no, ja muszę łazić. Oni jeszcze nie padli. No nie, no nic już tutaj nie dam rady, no trudno. To dziwne, że oni jeszcze w jakikolwiek sposób tutaj żyją.
Great master.
Dobra, spróbuj to przejąć.
Your buildings are under attack. Research. Your troops are under attack.
Dobra, pek. Chodź tutaj. Chodź tutaj, tak, trzeba zbudować to. Oczywiście, że trzeba to zbudować, ale szybko. O, już one się szybko, te zombiaki budują w tych cmentarzach i to bardzo szybko. I to jest bardzo dobrze. Dobra, wyłaź, wyłaź, bohaterze. Dobra, masz tyle życia, że sobie spokojnie poradzisz. Ja muszę teraz zrobić tak, żeby coraz więcej jednostek budować. Dobra.
Research complete.
Mitril, o super, niech się robi mitril, super, super. Dobra, cyk, cyk, jest mitril, dobra, będzie gitara. Oni się tu budują dalej, proszę mi tutaj kolejne szkieleciory budować. Dobra, w razie co potem do wieży spierdzielaj. Wy bądźcie może tu. Tu się przydacie, rycerze zagłady, kochani moi.
Pek, dobra. Zróbmy z niektórych już te. No. Dobra, do wieży, do wieży, do wieży, do wieży, bo tu nie ma co się bawić. Nie ma co się po prostu bawić. Proszę mi tutaj, dobra, 7.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Jak najwięcej proszę cmentarzy. Bo bez cmentarzy interes się nie będzie kręcił, a jak się interes nie będzie kręcił, to będę zły. Dobra, mam 8, to proszę mi tutaj teraz co najważniejsze. Proszę mi tutaj do tego. Dobra, pek, pek, pek. Potrzebuję oczywiście trochę tych. Potrzebuję troszeczkę właśnie rajtów, witów. One mi się tak mylą w nazwie, że szok. Już myślę, że nieraz zauważyliście do garbaczki. Nieraz byliście tego świadkami. Dobra, wampir tutaj stoi. Ja się dziwię, że jeszcze go nikt nie upolował. Tu mi poniszczyli. Tu mi poniszczyli. Ci jeszcze jakoś Ja nie wiem, jakim cudem oni ich tutaj nie umieją zniszczyć.
As you wish.
Your troops are under attack.
Ja nie muszę nic totalnie robić. Dobra, niech oni sobie tam chodzą. Nie wiem po co, ale niech sobie chodzą. A, już mi to przejęli. A to kurde. A to kurwy, widzicie wredne? Dobra.
Research complete.
A tutaj się nie robi nic. Dobra. Tutaj się nie robi nic.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Dobra. Wszystko działa tak, jak powinno. Dobra, tak to wygląda.
Research complete.
No dobra, niech będą wity. Niech będą wity do grabaczki. No czy jest sens, żeby budować wieżę? Teoretycznie tak. Zróbmy coś takiego. Tu mamy możliwość, dobra, budujmy kolejny cmentarz. Budujmy ich jak najwięcej. Im więcej cmentarzy, tym więcej klientów dla grabaczki, a tutaj te wieże w porównaniu do tego, ile będziemy mogli jednostek, że się tak wyrażę, za nie zbudować.
Yes, it would be a pleasure.
O kurde. Niby się rozbudowywują, ale to nie jest jakieś bardzo... Niby to jest też insane.
Your research are under attack.
Ale ja mam nadzieję, że oni muszą przeżyć.
Buildings are under attack.
Bo jak oni zginą... Mam taką nadzieję, że tak będzie, drogie robaczki. Tak musi być.
Done.
Super, już mamy 6 cmentarzy od razu, pięknie. I to już jest w ogóle full w ogóle miejsce na armię do grabaczki.
Your troops are under attack.
No dobra. No oni sobie tu poradzą, tak ja tak naprawdę nie muszę robić nic. No to zbudujmy kolejny cmentarz po prostu, no to co nam zostało? No co nam zostało?
Going.
Po prostu.
You have too many men.
Tyle jednostek nam starczy. Tyle jednostek nam starczy po prostu do wszystkiego. Dobra, niech to się powoli też rozwija. Ten wampir, on niby se tutaj chodzi, ja go w ogóle w tym momencie nie pilnuję, on jeszcze jakimś cudem żyje.
Your troops are under attack. Too many men.
I nie mogę już nawet nietoperzy przyzwać do grabaczki.
Be a pleasure. Yes.
Nie, on sobie tu przyzwie ich. No a ci w ogóle stoją w miejscu. Mam nadzieję, że to nie będzie koniec misji, proszę.
Join my legion.
An ally has been vanquished.
Dobra. Dobra, nie ma co się martwić. Nie ma co się martwić na zapas do gierowaczki. Dobra.
New buildings are available.
Dobra, teraz zrobimy sobie coś takiego. Pek.
Yeah.
Budujemy tak, gniazda. O, super, to jest idealne miejsce na gniazdo.
You have too many men.
Dobra, buduj. Buduj. Jedno gniazdo, możemy sobie zbudować troszeczkę nietoperków, Magic Defender. Drugi. Bohaterze. Bohaterze, wychodź i będziesz budował mi tu z tyłu.
Your troops are under attack.
Zbudujmy sobie kaplicę cienia. Najlepiej gdzieś tu. O. Dobra, niech sobie to zrobi. Niech sobie to zrobi na spokojnie. Pek, tutaj możemy sobie robić to dla umiejętność wampiryzmu dla nietoperzy. Dobra, tu sobie to zbudujemy. No widzicie, no to nic nie muszę robić, oni się sami obronią.
Your troops are under attack.
Zbudujmy troszeczkę więcej rajtu. Mi się wydaje, że tutaj się bardziej to przyda. Mi ta umiejętność.
Research complete.
Dobra, tu się robi wszystko. Chodź tutaj, gdzie ty mi tam łazisz? Cholera jedna.
Of course. It would be as you wish. Of course. Only for as you wish.
New armies are available.
Czemu nie Ej, co jest?
You have too many men.
Co to są za w ogóle za osy? Dobra, wróćmy w ogóle nim. Teraz już możecie go zabić, no. Dobra. Teraz tak, zbudujmy sobie jeszcze klatkę, oczywiście.
You have too many men.
Zbudujmy sobie tą klatkę gdzieś. Gdzieś tu. I będzie po problemie tak naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery podwójne obrażenia dla Doomów i dla Slayerów, super.
Your troops are under attack.
No i tutaj sobie zróbmy od razu, a dobra, to nie mogę.
Your buildings are under attack.
I zróbmy sobie jeszcze więcej. Jeszcze więcej ptaszków, że się tak wyrażę. Martwych ptaszków. Dobra, teraz tak, raz, dwa, trzy. Oczywiście do grabaczki jest to najlepszy moment, żeby sobie w tym momencie zakończyć ten odcineczek z Warlords Battlecry 3. Mam nadzieję, że on się wam do grabaczki bardzo podobał. Dziękuję oczywiście za obejrzenie i zapraszam was do kolejnych jakich poprzednich odcineczków z Warlords Battlecry 3. Oczywiście odsyłam was jeszcze raz, drogie robaczki, do opisu tego live'u, gdzie znajdziecie bardzo wiele wartościowych linków. O czym zresztą sami zadecydujecie, no i No i cóż, drogie robaczki.
Research complete.
Zostawcie coś po sobie oczywiście, jeżeli wam się podobało i trzymajcie się. Ja byłem Rennegat, do zobaczenia.
Your troops are under attack.
Wyssał nam, dobra. Trzymajcie się, no i cześć. Jeszcze raz sobie zapiszę, żeby było. Pa, pa, cześć! Cześć!